Cieszysz się, Antosiu? My zostajemy sami, a ekipa biegnie. Runmageddon.
Jak macie wszyscy, to pójdziemy do tego biura zawodów.
No tak, ale...
Dzień dobry.
Jak się czujecie przed biegiem?
Cześć!
Bardzo dobrze, siła jest, kondycja jest.
Podekscytowani! Jej!
<laughs>
<laughs> Jacek, jakoś mało skakałeś.
O, subcio!
<laughs> Będziecie pierwsi?
Od końca.
Od końca. Na starcie.
Idziemy odebrać pakiety.
To do biura zawodów, ale macie wszyscy już zalogowaliście się?
Ja nie mogę, bo mi internet wyrzucił, brak internetu.
W imieniu jest.
Nie.
A dlaczego mama nie bierze Antosi? Z wózkiem by było jej łatwiej biec. Co nie? Co nie? Przygotowania pełną parą. Co tam dostałyście, dziewczyny?
Koszulki, bandamę, jedzenie, pakiety, takie różne pierdółki.
Trochę tego jest. Jest tych ludzi. Biegną, biegną. Ale czy zobaczymy naszą Agusię? Pierwsza. Chyba widzę Agę. Aga! Aga! Aga!
Widzicie ją, czy ją nie widzicie? Są i oni! Są!
Nie! Zamroziło mi stopy.
Widzicie Agę tam? Teraz Iga włazi.
Tak możemy spróbować.
Jacek pomaga schodzić dziewczynom. I nadchodzą. Pokonali już całą wodę. Tutaj tą rzekę musieli przejść pieszo. I nadchodzą. A przed nimi tor przeszkód. Dajesz, Kamil, Kamil, pokaż bicepsy! O, bardzo dobrze, Kamil.
Nie mogę wyjść z kółka.
<laughs> Nie mogę wyjść z kółka.
No tak.
Co? Dasz rady zamienić się?
Jak tam dalej przejść na linę?
Tył na...
Tam nie, ja ci pokażę.
Patrz, będzie.
To jest ekipa, pomagają sobie. Jacek ma sposób na wszystko.
Jak tam, ile masz? Jeszcze trochę? Tak, ja. Dzwonek, dwa razy.
I znów nadbiegają. Kolejna przeszkoda. Podobne, tylko o wiele wyżej.
Można tutaj bokiem? Co? Tutaj się będzie liczyło?
Moje bobaski śpią? My właśnie kończymy kolejny sezon, a raczej pół sezonu, bo oni tak podzielili teraz na dwa. Stranger Things. Uwielbiamy ten serial, więc właśnie go oglądamy. Muszę go zastopować. Mieliśmy przefajny weekend, słuchajcie. Jak widzieliście, byliśmy i w Energylandii i braliśmy udział w Runmageddonie. Poznaliśmy Kamila z nowej edycji, naprawdę super było. Bardzo fajny czas. Dzisiaj mamy już wtorek i właśnie zaraz za godzinę, nawet nie, no za godzinę. Jedziemy na lotnisko z Wojtkiem po mojego brata i po jego chłopców. Jestem przeszczęśliwa i powiem Wam, że od rana cały czas mi gdzieś tam łzy napływają mi do oczu, bo ja nie widziałam go 2,5 roku. Jestem tak za nim stęskniona, że to jest coś niesamowitego. Dlatego teraz zaczyna nam się bardzo taki aktywny czas, bo jutro już przyjeżdżają rodzice, mamy za chwilę chrzciny Tośki, potem jedziemy do Łodzi, potem się widujemy z naszą rodziną, wiadomo, no bo Tomek mój chce się z każdym zobaczyć, potem wjeżdżamy do Sopotu. Nie wiem, powiem Wam, musimy na to wszystko znaleźć siłę i energię. Z tym się też wiąże wiele pozytywnych emocji, ale wiecie, no takie życie też w takim pędzie, też gdzieś tam zawsze człowiek ma kres, a raczej organizm człowieka ma kres. Ale myślę, że damy radę, bo to będzie taki fajny, rodzinny, bardzo miłosny czas, więc bardzo, bardzo się cieszę. Wojtuś właśnie robi nam obiadek. Wojtek robi przepyszne spaghetti. Dla nas wegetariańskie, czyli dla mnie i dla chłopców, bo synowie mojego Tomka są wegetarianami, tak jak ciocia. Natomiast Wojtek dla siebie i dla mojego brata robi normalnie mięso z czego ja kupiłam dzisiaj ci tą wołowinę? Z szynki wołowej? Coś takiego? Nie wiem. Sam polecenie, więc kupiłam. Tosia sobie elegancko leży na macie swojej i bawi się swoim króliczkiem, jest grzeczniutka. A ja stwierdziłam, że nagrałam Wam się, żeby zakończyć tego vloga, bo kolejny vlog już wiadomo będzie z moją familiadą. Nie wiem totalnie, jak to będzie wyglądało, jak będę znajdowała czas, żeby to wszystko nagrywać i kiedy to zmontuję, więc nie wiem, kiedy kolejny vlog wleci. Mam nadzieję, że w piątek, ale nie obiecuję. I kochani, tutaj chciałabym też jeszcze nawiązać do pewnej, słuchajcie, sprawy, bo w weekend spotkała nas dosyć dziwna i nieprzyjemna sytuacja.
Mianowicie było to związane z Kamilem z nowej edycji i my nie rozumiemy tego hejtu, nie rozumiemy tego zdziwienia i mam nadzieję, że moi obserwatorzy na YouTubie też tego nie będą rozumieć, bo ja widzę, że moja społeczność na YouTubie jest troszeczkę inna niż na Instagramie i tutaj nie leje się jakaś lawina hejtu, na YouTubie nie mamy jakichś hejterów, obraźliwych komentarzy itd., itd. Więc słuchajcie, sprawa wygląda tak, że jest pewna grupa na Facebooku, gdzie są sami hejterzy, jeżeli chodzi o uczestników ślubu od pierwszego wejrzenia. Mnie tam w ogóle nie ma, tego nie czytam, po mnie to spływa i nie interesuje mnie to, bo ktoś, jak czasem ktoś dojdzie do mnie, ktoś mi zrobi screena i napisze, że ktoś o mnie pisze jakieś bardzo nieładne rzeczy, czy o to Wojtku, czy o innych z uczestników, z którymi się trzymamy, to ja się łapię za głowę, zastanawiam się, gdzie ci ludzie mają rozum.
A nawet o Antosi.
Tak, gdzieś tam Wojtek nawet tutaj mi dogaduje, że też nawet gdzieś tam dotykają moją córkę. Więc dobrze, że mnie nie ma na tej grupie, bo myślę, że mogłabym być bardzo niemiła dla tych ludzi, a ja totalnie chcę się od tego odcinać i nie będę w ogóle tego komentowała. Dla mnie to są ludzie, którzy nie mają w ogóle swojego życia, mają bardzo nudne swoje życie, są bardzo smutni, wścibscy. Mogłabym tak dalej wymieniać. I ten hejt dotyka nas, odkąd zaczął się program. Nasza edycja, czy każdego, kogokolwiek innego. Widzę, że tam na tapecie jest jeden główny guru, który guruje, bardzo komentuje, każdemu tam przyklastuje. Zastanawiam się, o co w ogóle chodzi. Polecałabym tej osobie zgłosić się do kolejnej edycji, wziąć udział i wtedy myślę, że będziemy wszyscy za tego pana trzymać kciuki. Natomiast słuchajcie, żeby uciąć dziwne komentarze też tutaj, może wasze zdziwienie, dlaczego Kamil, a nie Agnieszka. Zarówno Kamil i Agnieszka dostali zaproszenie na to spotkanie. Aga prowadziła live'a jakiś czas temu, teraz w weekend i odpowiedziała na pytanie, że nie dostała zaproszenia od nas. Na to Wojtek skomentował, że dostała zaproszenie, bo dostaliśmy lawinę komentarzy niemiłych, dlaczego to zaprosiliśmy Kamila, a nie Agnieszkę. Słuchajcie, nie każdy z każdym musi się kolegować, to po pierwsze. Po drugie, Aga dostała zaproszenie od nas, bo my z Agą mieliśmy kontakt od samego początku. Natomiast ten kontakt się urwał z różnych względów. Wojtek dzwonił nawet do Agi, więc ona wiedziała o tym spotkaniu. Potem kontakt się urwał, Aga przestała do nas pisać, więc my też jej nie przypominaliśmy o tym spotkaniu. To jest nieważne, jak się dalej to potoczyło. Natomiast pytanie na live Aga dostała takie, czy dostała zaproszenie? Odpowiedziała, że nie. Natomiast dostała to zaproszenie. No i tam już się zaczęła lawina, słuchajcie, komentarzy, że straszymy ją screenami, ona zaczęła odpowiadać. Słuchajcie, to jest jakaś gówno burza, w ogóle nic nie warta, dlatego Temat jest taki. Z Agą był kontakt, dostała zaproszenie, potem nam się kontakt urwał i tyle. Koniec w ogóle tematu. Kamil przyjechał, Aga nie. Dostała zaproszenie? Dostała zaproszenie. Co z tym zrobiła? Czy uważała, że to było wtedy grzecznościowe, czy niegrzecznościowe? Czy urwała z nami kontakt, czy nie urwała tego kontaktu? To jest wszystko sprawą Agi. Jeżeli miała życzenie, chciałaby przyjechać, odezwałaby się do nas, przypomniałaby nam się, również byłaby na spotkaniu. Więc ucinam, stawiam tutaj kropeczkę i radzę tym ludziom, którzy są na tej grupie bardzo fajnej i fantastycznej na <laughs> Facebooku, patrzeć na pewne sprawy szerszymi oczami niż tylko jakimiś plotkarskimi, głupimi artykułami, które od prawdy mają się bardzo, bardzo daleko. Kamil natomiast utrzymywał z nami tak samo od samego początku kontakt, jak Aga utrzymywał aż do spotkania. Sam się dopytywał też o spotkanie. Adam również miał być na spotkaniu, też z nami trzyma kontakt, też się dopytywał o spotkanie, był również zaproszony. Adam nie mógł przyjechać z innego względu, natomiast pewnie jeszcze z Adamem się spotkamy. A Kamil jest bardzo fajnym, wartościowym również człowiekiem, więc proszę Was, nie oceniajcie go przez pryzmat tego, jak pokazała go produkcja w programie, dlatego że produkcja w programie uczestnika pokazuje tak, jak im się podoba i tak, aby nakręcić oglądalność i żeby się serial im dokumentalny sprzedał. Tym akcentem, kochani, życzę Wam przemiłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu.